Dzisiaj coś wyjątkowo moje papuszki podkrzykują. To jest aleksandretta większa. Tak powiem szczerze, pierwszy raz słyszę właśnie, że w ten sposób się odzywa, dlatego chciałem to nagrać. No tam z tyłu ten odgłos, który teraz słyszycie, to są mnichy oczywiście, takie skrzeczące. Mają tam wolierkę właśnie zaraz za tymi większymi. I chyba słyszą mój głos i się już tak zaczęły niepokoić. I tu właśnie jest ta moja większa. To jest prawdopodobnie samiczka. Mówię prawdopodobnie, bo tego do końca nie jestem pewny. Tam troszeczkę dalej za nią siedzi samiec. To tak po prostu mówię dlatego, że jest dużo większy. Ma większą głowę, widać, taki masywniejszy. Stąd domyślam się, że samczyk. Mam gdzieś na pewno badania DNA tych ptaków, ale musiałbym je teraz łapać, przeglądać, więc wolę tego nie robić, wolę ich nie straszyć. Poza tym nie jest to takie proste złapać taką dużą papugę. Raz, że się wyrywa, można jej uszkodzić piórka, ewentualnie skrzydełko, też szkoda. A dwa, to jest one dosyć silne ptaszysko, no i potężny dziób, no nie daj Boże, jakby chwyciła za palca, to może zrobić krzywdę. Już nie mówię, że go odciąć, ale na pewno nieźle pokaleczyć. Tą parkę Aleksander ma u siebie już ponad rok, kupiłem ją w zeszłym roku. One są młode jeszcze papugi, mają dopiero, no powiedzmy z półtora roku może mają. Samczyk, ten właśnie większy, był przywieziony z Czech. Samiczka jest tutaj nasza krajowa, ale właśnie tak się dziwnie zachowuje. No mamy jesień, więc nie można jej podejrzewać o to, że coś tam się szykuje do lęgów, absolutnie. Ale tak jak mówię, nie, pierwsze słyszę takie jej dźwięki.